Kolejny. Co jest? piętnaście? Cześć, dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, ponieważ jak widzicie doładowałem prawie pięćset gemów i wydałem około sto pięćdziesiąt złotych po to, żeby w dzisiejszym odcinku otworzyć dwadzieścia megaboxów i otworzymy sobie również dwa darmowe, jeden na głównym koncie. I w ogóle bardzo mało osób wie, że to jest moje konto, więc zróbmy tak, że jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić tysiąc łapek w górę, wiem, że będzie to mega ciężkie, to odpalę streama, jak otwieram te wszystkie megaboxy na moim głównym koncie, więc naprawdę warto zostawić tutaj łapkę w górę. pięćset gemów doładowałem, naprawdę mega ładnie to wygląda i w ogóle jest równo, co ciekawe, więc dobra, nie przedłużamy. Jeszcze nie widziałem jakby, że ktoś otwiera te megaboxy, więc nie mam pojęcia, co z nich może dropić. Otworzymy sobie tutaj najpierw darmowego, będzie mega ciekawe i ogólnie otwieram na tym koncie na razie, ponieważ chciałem po prostu wymaksować to konto w miarę możliwości. Będzie na razie mega ciężko. Mam tutaj pięć tysięcy pucharków jedynie. O! Dropią gemy z tego, więc naprawdę mega spoko. Jest piątka, czyli podejrzewam, że tutaj nic ciekawego nie będzie. Gold, ale dobra, tu będą lecieć punkty do postaci i patrzcie, jest pierwsza świecąca rzecz. Mam nadzieję ogólnie, że uda się trafić dużo postaci. I teraz widzę, że dropią skiny z tych skrzynek, tak trochę średnio. Wolałem, że dropiły jednak postacie, ale wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku trafimy również sporo postaci. Dobra, i zaczynaliśmy ten odcinek mając tysiąc siedemset golda i sprawdzimy, ile będziemy mieć na końcu. Blinki z tego, co mi się wydaje, nie drobią, ale te punkty mocy drobią. Mamy pięć tysięcy, więc dobra, nie przedłużam dłużej, żeby ten odcinek też nie trwał jakoś mega długo. Otwieramy, wydajemy właśnie pięćset gemów. Chyba mój największy zakup, jaki kiedykolwiek robiłem, tak szczerze. I dwadzieścia megaboxów. I pytanie, czy będą szóstki? Na razie jest piątka, czyli nic. Mało tych punktów i mało blingów, ale w dzisiejszym odcinku podejrzewam, że trafię naprawdę mega dużo skinów. Patrzcie, nowy zadymiarz Mandy. Wow, dwie nowe postacie, tutaj skin, nie nowa postać, a szkoda. I odznaka Big Boxa, what the heck, tego się naprawdę nie spodziewałem. Dobra, lecimy ciągiem. Zobaczymy, ile postaci uda się wydropić. Mamy na razie jedną postać, także spoko. Tutaj kolejny skin. Skinów podejrzewam, że wydropię w tym odcinku tyle, że to będzie po prostu masakra. Ale okej, drugi mega box za nami, lecimy trzeci. Mega ciekawie się tutaj zapowiada. Teraz czwórkę, co ciekawe, mega mało. Czwórka to nic chyba nie będzie. Dobra. Wow, ale fajna odznaka. Przyznam się szczerze, że bardzo chciałem ją na mainie, nie? Mega podoba mi się ta odznaka, co teraz wydropiła na tym koncie. Dobra, jest szóstka, czyli to oznacza, że będą najprawdopodobniej dwie nowe rzeczy, czyli może nowa postać. Mega mi zależy, żeby na tym koncie właśnie wydropiły nowe postacie i nic nie ma. Jest ikona gracza do Poco i Brawlbox. No wydaje mi się, widzowie, że kiedyś były lepsze te skrzynki. W ogóle możecie napisać, czy wolicie te dropy, czy te, co były kiedyś w komentarzu. Ciekawi mnie was, wasza, wasza opinia, nie? Trzy teraz! No kiedyś to trójki by na pewno nie dało, jak mielibyście wszystkie, jakbyście mieli jeszcze punkty, które możecie dodać do zadymiarzy. Także okej, nie wiem ile już otworzyłem, ale teraz będziemy otwierać może trochę szybciej. Gemy trzy, gemów mało dropi. Kiedyś pamiętam, że nawet dwanaście gemów z takiej skrzynki, nie? Jak ktoś trafił gemy, to się naprawdę cieszył. Teraz co ciekawe, widzę, że ciągle ikony gracza. Nie ma nowych postaci, nie ma nowych skinów. Także mega średnio.
Myślałem, że na razie dropy będą trochę lepsze, ale okej, nie jest jeszcze tragedia. Punktów na razie tylko dwieście, otworzyłem już sporo tych megaboxów. Szczerze, dobra, lecimy kolejny. Co jest? piętnaście? Co jest? Tam było pięć, trzy i cztery i mamy piętnaście. What the heck? Nie wierzę w to. Oby się wszystko nagrywało. Mamy piętnaście w megaboxie. Patrzcie, na dziesiątce już nowy skin, jak Nulls to wygląda. Skin do Rico. Co jest? Wyposaż teraz kliknę. Mamy odznakę. Mamy drugą odznakę. Mamy trzecią odznakę. Nie, nie, oni sobie żarty ze mnie robią. Nie wierzę. Zostaliśmy oszukani. Nie. To jest żart. piętnaście i tylko dlatego, że trafiliśmy skina do Rico, nie? I wszystkie odznaki do niego. Co tu się stało? Ja myślałem, że będą dropy za dropem jakieś mega rzadki i czwórka wracamy. Mega średnio i skin. Na razie tylko Mandy trafiłem, ale mega podoba mi się ten skin, oczywiście go sobie wyposażę. Ciekawe, ile będziemy mieć golda na końcu tego odcinka. Jeden gem na pocieszenie chyba. Także no nieźle i Shelly. Okej, dobra, nie wiem ile zostało, wydaje mi się, że sześć siedem. Dobra, dwieście blinków. Myślałem, że blingi nie dropią. I mamy nową rzecz. Uwaga! Postać czy skin? Niestety, dobra, postać. Myślałem, że to jakiś skin, ale nie mam squeaka na tym koncie najwyraźniej. Dobra, druga postać. Zawsze mogło być gorzej, zawsze mogło być zero. Na końcu odcinka jeszcze oczywiście otworzyłem sobie na głównym koncie jednego darmowego megaboxa. I tak jak powiedziałem, jak uda wam się dobić pod tym odcinkiem tysiąc lajków, odpalę być może właśnie streama, jak kupuję wszystkie megaboxy, które są w sklepie. Także naprawdę warto zostawić tę łapkę w górę. Wiem, że będzie mega ciężkie to, ale jest szansa. Dobra, przy trójce mamy już nowy item, także okej. I aż czy... Dobra, trzeci nowy zadymiarz. Mega fajnie, szkoda, że epicki, a nie legendarny, ale okej. Nie będę tu narzekać. Mega fajne ikony gracza daje, mega ciekawe. Pierwszy raz je widzę, szczerze. Dobra, kolejny megabox, czwórka, trójka, sześć gemów. Dobra, nie sprawdziłem, ile mam gemów na początku. Dobra, będzie na początku jeden gem, bo miałem równe pięćset, więc mega ciekawi mnie, ile będę miał właśnie po tym openingu. Okej, w ogóle mega dawno nie wydawałem kasy na tą grę, nie? Dzisiaj dopiero pierwszy raz od mega dawna. Mamy sześć tysięcy czterysta punktów, czyli tysiąc czterysta trafiłem. Okej, czterdzieści trzy monety, tak średnio. Dobra, są jeszcze megaboxy. Oby jakieś fajne dropy. Dobra, mamy szóstkę, więc tu powinno coś być. Szóstka kiedyś oznaczała, że będzie jakaś rzecz. Mamy Otisa, czwarta nowa postać. Mega spoko.
Cztery postacie z dwudziestu megaboxów to już nawet git i coś jeszcze. Nowa postać czy skin? Niestety skin, jaskiniowiec Frank, zmienili go trochę, widzę, wydawało mi się, że jest trochę inny. Dobra, i to pewnie ikona gracza, no właśnie. Mogli to zrobić trochę inaczej, żeby to nie pokazywało na przykład tej ikony gracza. W... Macie szóstkę i po prostu widzę, że tu jest ikona gracza po tym, jak traficie jakąś rzecz. To takie średnie, nie? Na ich miejscu bym to zmienił. Ale okej, przechodzimy dalej. Są jeszcze megaboxy, także jeszcze trochę zostało. I mamy niestety tylko cztery, więc tu nic nie będzie. Gem, podwojacze, gold. W ogóle punkty nie dropią, mega szkoda. Dropią tylko te na początku. A, no tak, bo kiedyś dropiły jednak punkty do postaci, a teraz już nie dropią. I po prostu dostajecie to raz i możecie wybrać do jakiej postaci. To akurat trochę szkoda, że nie dropią. To było trochę fajne nawet. Dobra, otworzyliśmy właśnie dwadzieścia megaboxów i teraz pojawił się w ogóle ten skin do Rico. Mega ładnie on wygląda. Myślę, że zagramy sobie jeszcze nim na odcinku parę gierek, ponieważ ten skin jest naprawdę kozacki. Mamy pięć tysięcy dwieście monet, czyli dostaliśmy trzy tysiące osiemset, jeżeli dobrze liczę. Gemów siedemdziesiąt jeden gemów. siedemdziesiąt jeden klejnotów, także nawet nieźle. Dobra, zobaczę sobie tego skina do Rico. Jest naprawdę przemocny. Ulepszymy oczywiście sobie tą postać. Tylko nie wiem, na ile ją będę mógł, bo golda nie mam tutaj jakoś dużo. Mamy jeszcze chyba w ogóle coś w karnecie do otworzenia, także mega ciekawie. Dobra, pięćset go-, no punktów mocy starczy na pewno, ale czy level, level również. Dziesiąty level, nie wiem, czy będę miał tu cokolwiek do odebrania. Mam tylko jednego star dropa, którego sobie otworzymy. Mamy punkty mocy i otworzymy sobie jeszcze jednego megaboxa na mainie. I otworzyłem tego megaboxa na mainie, ale nic nie wydropiło. Tam była chyba ikona gracza, więc ja się z wami żegnam. Zostawcie tutaj łapkę w górę, bo jak będzie tysiąc łapek, to otwieram wszystko, co jest w tym sklepie. Wszystkie megaboxy, ich jest chyba trzydzieści pięć i jeszcze być może otworzymy to. Więc naprawdę warto zostawić. Nie będę grał tutaj jeszcze żadnej gierki, ponieważ ten odcinek trwał wtedy naprawdę bardzo długo. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemka.